Chciałbym też skorzystać z okazji, że jesteś w takim akurat momencie i też troszeczkę to podsumować. Masz swój ulubiony mecz albo mecz o najwyższej wartości sportowej w tym sezonie? No bo wspomniał Radek o meczu z Legią Warszawa, 7 bramek ostatnio strzelonych zrobiło olbrzymie wrażenie, ale czy jest taki mecz, który dla ciebie jest po prostu esencją Rakowa, który tobie się jakoś tak wyjątkowo wyrył w pamięci?
Pewnie do tych meczów trzeba by dołożyć pierwszy mecz przeciwko Slavii, gdzie jakby wynik może nie wskazywał na to, ale dominacja Rakowa była duża i było to dość duże zaskoczenie nawet myślę, że dla nas, bo wszyscy się spodziewaliśmy, że ten mecz będzie bardziej wyrównany, a potem te statystyki pokazywały, że Slavia od wielu lat nie została tak zdominowana jak w tym meczu z Rakowem. Więc na pewno wynik z Płockiem będzie, czy jest wynikiem historycznym, więc nawet z tego punktu widzenia warto to odnotować. Mecz z Legią, mecz z Radomiakiem, duże przekonujące zwycięstwa. Ale całe szczęście ta runda jest powtarzalna, tak jak tu cały czas o tym mówimy,
Powtarzalny to jest ten wyraz, to jest dzisiejszy wyraz.
więc tych meczów też kilka można gdzieś tam w pamięci zanotować.